Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Maria Magdalena stała przed grobem, płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, i jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Łzy świętej Marii Magdaleny wynikały z tęsknoty za Chrystusem. Ta tęsknota była wyrazem wielkiej miłości, która zagościła w sercu tej niewiasty, którą dzisiaj czcimy już jako świętą, bo przecież święta Maria Magdalena jest w niebie. Płacz świętej Marii Magdaleny widocznie był potrzebny. Może Pan Jezus specjalnie pozwolił na to, aby przeżywała czas płaczu, aby smutek, który się zrodził w jej sercu, został ostatecznie zastąpiony jeszcze większą miłością, jeszcze większym pragnieniem bycia z Chrystusem. Dzisiaj, 14 dzień kwietnia, dla naszej ojczyzny to dzień historyczny. Wspominamy bowiem wielkie wydarzenie, kiedy to książę Mieszko przyjął chrzest, utrwalił nową tożsamość, która została przyjęta przez naszych przodków jako znak całkowitego oddania się Chrystusowi. Wymowne jest to, że dzień 14 dzień kwietnia 966 roku był to dzień Wielkiej Soboty. Jakże bardzo różniła się tegoroczna Wielka Sobota od tamtej Wielkiej Soboty, choćby myśląc o samym fakcie chrztu. Chrzest po raz pierwszy po tak długim czasie w Kościele nie zostaje udzielony. W tylu miejscach katechumeni, czekając przez tyle miesięcy na chrzest święty w Kościele katolickim, spodziewając się, że będą mogli otrzymać chrzest w Wielką Sobotę, nagle dowiadują się, że to nie nastąpi, przynajmniej nie w Wielką Sobotę. Nadal zastanawiamy się, dlaczego w tylu kościołach nie mamy dostępu do wody święconej. A przecież woda święcona to znak naszego chrztu. Dziwimy się, nie rozumiemy. Obchodzimy święto chrztu naszej ojczyzny, a jednocześnie wchodząc do kościołów naszych w naszej ojczyźnie, nie możemy sobie tego chrztu nawet przypomnieć za przyczyną wody święconej, która zawsze była dostępna przy drzwiach każdego polskiego kościoła. Przychodzimy dzisiaj na mszę świętą podczas oktawy wielkanocnej. Przychodzimy podczas przygotowania do święta miłosierdzia. Pragniemy się umocnić ciałem Chrystusa, Pragniemy wzbudzić w sobie tę wielką miłość do Chrystusa Eucharystycznego, do Chrystusa zmartwychwstałego, tego samego Chrystusa, który ukazał się świętej Marii Magdalenie, gdy wracała z grobu Pańskiego. Może właśnie łzy świętej Marii Magdaleny, które w tych dniach pojawiają się i w naszych oczach, może właśnie te łzy mają wywołać w nas jeszcze większą miłość do Chrystusa. Oby tak się stało. Oby tak było. Oby nie było tak, że ta miłość do Chrystusa Eucharystycznego, realnie obecnego w Kościoła, oby nie było tak, że ta miłość się osłabi. Obyśmy się nie przyzwyczaili do Chrystusa wirtualnego, bo wówczas, gdy już będzie można wrócić do Kościoła, może się zrodzić niebezpieczne myślenie, skoro dotychczas wystarczył Chrystus wirtualny, to niech dalej nam wystarczy. Dzień święta Chrztu Polski. Dzień, w którym odnawiamy swoją świadomość chrztu, odnawiamy swoją miłość do Chrystusa realnie obecnego w Kościele, w Kościele katolickim. Niewiasto, czemu płaczesz, kogo szukasz? To właśnie Ciebie, Panie Jezu, szukamy i pragniemy, aby szukali Go całym swoim sercem, całą swoją wolą, całym swoim umysłem. Wszyscy Polacy. Niech to ta tęsknota za Chrystusem Zawsze wzrasta, abyśmy mogli pewnego dnia stanąć przed Chrystusem i cieszyć się Jego widokiem, cieszyć się rozmową z Nim twarzą w twarz. Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Amen.